Karolina Korwin-Piotrowska, z wykształcenia historyk sztuki, z zawodu dziennikarka. Gwiazdy się jej boją i marzą, żeby o nich wspomniała.
I marzą, żeby o nich wspomniała.
Na castingi zgłosiło się ponad tysiąc chętnych.
Ai, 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 você me dá muito calor.
Tu zacznie się prawdziwa rywalizacja.
Cześć.
Cześć, dzień dobry.
Jak masz na imię?
Sonia.
Słuchaj, chodź, chodź tu na środek. Czy wszyscy widzą, jaką Sonia ma? Sonia, co to jest za sukienka?
Kto cię tak ubrał? Mikrofon w dłoń, wait, znowu hej, dziwko, przestań, zabij się. Powiem jedno, pisz co chcesz, masz mnie dość, jebać cię, o. Bawi mnie twoje
Ale wiesz, że jesteś też pulchna jak na modelkę.
Gdzie?
No jest!
Gdzie?
Taki bąbelek.
Przepraszam. Gdzie ona jest gruba?
No, Karolina, proszę
Ale gdzie ona jest gruba?
No, odwróć się tyłem. Taka młoda i celulit.
Słuchaj, masz po prostu takie jaja, jakich nie ma nikt na tej sali.
No. Ja nie wiem, czy ma jaja, ale na pewno ma całkiem niezłe bąbelki.
Bardzo fajnie chodzisz.
Fajnie chodzi i jeszcze lepiej wygląda.
Ale powiedz mi, dziewczyno, co ci dała praca w kebabie u Turka? Ponieważ jesteś pierwszą osobą, którą spotykam w życiu, która pracowała w kebabie u Turka.
No, mogę się tylko domyślać, że pracowała w tym kebabie u Turka, żeby
zarobić pieniądze.
Zawsze marzyłam o tym, żeby...
Takiej dziewczynie nie jeden pomidor dałby się pokroić.
Bardzo fajnie chodzisz.
Padaj tu.
Dlaczego mamy cię wybrać? No nie, na kolana, nie.
Ale nie leżeć krzyżem, no słuchajcie, no.
To was może trochę zdziwić, ale ja uważam, że to jest akurat całkiem spoko pomysł, żeby dać się wykazać modelce w ten sposób, dlatego że ja sama miałam takie przypadki na castingach, czy to do reklam, czy to do pokazu.
Długonogie piękności zawładnęły czerwonym dywanem.
Nazywam się Paulina Papierska. Z Bąszynek. Właśnie skończyłam maturę. Chciałabym być położną bądź pielęgniarką.
Ja ci będę trochę utrudniał tutaj, wiesz, żeby cię zdekoncentrować.
Paulina, powiedz nam, kim jesteś?
Ja jestem nieśmiałą dziewczyną z małej miejscowości.
Z Bąszynek.
Tak mnie zagięli, w ogóle tańczyłam w jakimś szaliku.
Okej, dobra, jeszcze raz. Więcej seksu, więcej seksu, tak, wiesz, dobra, okej.
Ale może
Dobra, kochana, Pokaż różne emocje.
Chowam.
Jesteś zła.
Masz bardzo piękną twarz i jesteś fotogeniczna.
Oczywiście nie mam problemu ze śmianiem się, z uśmiechaniem, bo jestem zadowolona z życia. Mam tyle energii w sobie.
Sun kiss from this place. I'm yearning for your kiss. Yearning for your, yearning for your, yearning for your kiss.
Rozładowałaś stres?
Tak, troszeczkę.
What's up, Tyra?
Ja jestem strasznie ciekaw, co ty masz pod tą sukienką? No po prostu mnie intryguje, wiesz?
Słuchaj, no dzisiaj zapomniałam stanika, bo wiesz, chciałam tak jakoś natural wonder.
A mogę pomacać?
A urodziłaś się jako chłopiec czy jako dziewczynka?
Nie wiem, mi się podoba. Ma śliczną buzię.
Ja jestem za nie, jest bardzo fajna. Strasznie jesteś taka...
Normalna.
Ja uważam, że jest za ciężka.
Mam na imię Pamela, jestem niekonwencjonalna, humorzasta, strasznie wredna i krzykliwa. Stop!
Stop!
Bo bardzo lubię moje murzyńskie pośladki. Bardzo je lubię.
Ale mogą być murzyńskie, tylko zamiast wisieć mogą stać.
Murzyńskie.
A jej wiszą?
Pokaż swoje.
Nie będziesz tak ohydnie malowała górnej powieki, bo dodajesz sobie dziesięć lat i osiem kilo, okej?
Ty jesteś czarna mamba, ja przy tobie wyglądam, wyglądam jak kinder mleczna kanapka.
W rękach swych trzymasz swoje życie w rękach.
Ojej, czekajcie!
Boskie.
Wow! Oh my god! Oh!
Dobra jest. To ja już wiem, dlaczego wywalili cię ze szkoły. Szklankami w nich rzucałaś?
Nie, o ścianę obijałam. Policja pierwszy raz mnie zgarnęła w wieku piętnastu lat i kompletnie się nie bałam niczego.
Przez całe życie w szkole, na podwórku zawsze myślałam, że jestem najmądrzejsza.
Będą się czepiać kolczyków, ale im odpowiedz, wiesz, w swoim stylu.
To im zrobię tak.
Cześć, Katarzyna.
Dlaczego? Myślę, że...
Bobo, tustej Bobo.
Bobo, chodź tak. Pokaż nam się tutaj.
Bobo powiedział, że cię widzi w pierwszej trójce programu.
Bobo
A Bobo nigdy się nie myli.
Witam, mam na imię Adriana Jankowska, jestem zajebista i wygram ten program. Myślę, że bym była dla was fajną modeleczką.
Masz coś takiego bardzo dziwnego, bardziej ptasiego niż ludzkiego i, i to kiepsko by wyglądało w świetle fleszy. Naprawdę wyglądałabyś
Nie, ptasie to ty chyba trochę jesteś, bo wyglądasz trochę tak gejowato, jak na moje.
Wiesz, no, ale to ja mogę wyglądać gejowato, bo ja się nie pcham na modelkę.
No, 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 co tu robisz?
Eee, stoję.
Cześć, mam na imię Weronika, mam osiemnaście lat.
No jak miałam dwa lata, moi rodzice się rozwiedli.
Ja chcę, żebyś tak wyrobiła to ciasto przed nami, żeby twoje siostry karmelitki lub szarytki pospadały z krzeseł, jak cię je zobaczą.
Słuchaj, to zadanie na stojąco.
Mam mąkę
I nie dlatego, i nie dlatego, że się wymazałaś mąką i...
Tylko...
Jak ty teraz wrócisz do domu?
Znaczy do szkoły we wrześniu.